Hej, hej moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry School of Dragons, z tej strony Tito. I dzisiaj e, będzie odcinek o Melody Island, ponieważ wbił sobie Expansion Pack, który kosztuje tysiąc gemsów w przecenie do gry. Także ja myślę, że klikniemy sobie tutaj na dyrektora szkoły i że się nam to zatnie. Zacięło się nawet bardzo, no ale się odcięło. Dajmy A Thousand Berg.
Please help me out.
I tutaj mamy Death Song, zainwazjował Berg i potrzebują wszystkich smoczych jeźdźców, żeby obronić miasto. I to może się eskalować bardzo szybko, także kliknijmy, zaakceptujmy tę misję, udajmy się na Berg. Moi drodzy, Melody Island, długo wyczekiwany expansion pack, co jest grane? Gdzie jest łódka? Nie ma łódki, ale bieda, normalnie. Długo wyczekiwany, podobno jakieś super ekstra rzeczy mają w nim być, ja się dopiero e, dowiem, co tam będzie, także czekam z niecierpliwością, co za chwilę nastąpi. Też wiem, że do gry wstąpił Battle Mode, e, jak na razie nic mi się w Training Grounds nie pokazuje, ale ja myślę, że to po prostu z rozwojem misji coś tam jednak się znajdzie. Podobno jest spalone czy zniszczone tam tren-, te, centrum treningowe, także nie wiem. Muzyka się zmieniła na taką zimną, potworną, na Hansa Zimmermana. Dobrze, żartuję. O, jak wszyscy biegają.
I'm counting on you.
Musimy być ostrożni. Super. No, nawet nie skomentuję. No jest i co, fajnie. Dajmy, dajmy skip.
Talk to me.
Dobrze, lećmy, gdzie on jest ten? Tu jest. No dobrze, a zaatakuje mnie? A, możemy na niego kliknąć. Ej. Możemy go ustrzelić? Dobrze, nie możemy. Eee, nie wiem, odklikłem tam, coś tam mówię. A, bo... <laughs> Jak śledzik biega w kółeczko. Kółeczko. O, ale on strzela. Oj, to naprawdę działa. Dobrze, kliknijmy. Co masz ciekawego nam do powiedzenia?
Wow!
Trzeba uważać. Dobrze, będę wiedział, że będę musiał uważać. I zrobić tak Astrid też strzeliło. Wo. Strzela bardzo szybko strzelącą e, substancją yy, bursztyną podobną. Dobrze. Shoot. Dobrze, rozwalmy to. Rozwaliło?
Great!
O, jest za silny ten, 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 ten bursztyn, żeby zniszczyć. Ostatnio użyliśmy yy, szepczącej śmierci albo Monstrous Nightmare. Skąd ja ci wezmę yy, tego? Koszmara pomocnika? To się nie liczy, ej. Co mam sobie specjalnie koszmara pomocnika kupić do tego? Gdzieś uciekł.
Can you manage it for me?
Odleciał sobie. I już nie ma zamiaru atakować Berk. Dobrze. E, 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 e. Musimy potrzebujemy tej kajczkawki, żeby zabezpieczyć zniszczenia. Zniszczenia, które spowodował ten niesamowity potwór. A i musimy porozmawiać z Hederą na temat znalezienia koszmara pomocnika, żeby zniszczył to. To, to, to. O, proszę, znalazła się, żeby zniszczył ten bursztyn. Boże, nie mogę wysłowić się bursztyn, bursztyn, bursztyn. Bursztyn, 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 bursztyn. Dobrze, już będę wiedział, bursztyn.
That doesn't sound right.
Aha, nie mamy, nie mamy koszmarów pomocników na, na najbliższych wyspach. Jak, jak, jak? Coś będzie... Aha, coś, coś trzeba będzie wytworzyć, żeby zniszczyć, żeby zniszczyć ten bursztyn.
Are you ready for your next task?
Jest to duży problem. Widziałem, że poleciał nad, nad mostem do farmy Svena. Dobrze. No musimy się udać do farmy Svena. Także śmigam. A, a tutaj masz jakąś misję? Macie jakieś misję? Znowu się zacięło, tak? Też widzę.
Come on, you can do it!
Aha, to są te, to są misje związane z grą. O, już ten yy, śledzik przestał biegać jak narąbany. Dobrze, pakujemy się. Uuu, zahamuj. Tutaj, jak wiemy, dawniej było zapite deskami, teraz twórcy postanowili to przenieść tutaj obok. Tutaj jest drugie jakieś wejście zabukowane. No i tutaj mamy wejście do farmy Svena. Czy będzie się długo ładowało? No chyba będzie się krótko ładowało, także chwilę jeszcze poczekamy. Nie, jednak się będzie długo poczekał. Także moi drodzy, ja zrobię w tym momencie cięcie i za chwilę się zobaczymy ponownie. Witajcie moi drodzy po krótkiej przerwie. Tutaj na filmie to trwało pewnie mgnienie oka. Załadowała nam się już farma Svena, także ja jestem ciekaw, co tam zastaniemy. Uuu, robi się gorąco.
No dobrze. Czyli tak jakbyśmy wykonali pierwszą misję. Dostaliśmy kamień, pisało tam, żeby się... Było napisane, że należy użyć tego kamienia, żeby smok dorosnął, jak nie dorosnął, ale ja już mam takiego. Dzień dobry, Hederko. Jak się masz? Dobra, klikamy. Witaj, widziałam latającego nad farmą sławą.
I need your help.
And lead here to nest. A, dobrze, musimy kliknąć na nią i podążać za nią. Do nest, do jaskini.
I need your help.
No.
I need your help.
No ale dobrze.
I need your help.
Ej, ale to jest Buda. Buda, Buda, nic się nie uda. O! No muszę powiedzieć, że to zrobiło ten...
I need your help.
Ej, no pomóż!
I need your help.
Czekajcie, ja sobie troszeczkę przyciszę. Bo to jest takie złowieszcze ta muzyka.
I need your help.
O, dobrze, udało się. Ale gdzie? Ja mam cię zaprowadzić? O, jest tutaj koszmar północny, popatrzcie. Dobrze, będziemy y, biegnąć za strzałką. Nie mam zielonego o, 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 pojęcia, gdzie musimy ją zaprowadzić. Jest tutaj koszmar północny.
Hmm, interesting.
O, Dixon używa, y, używa bursztynu, żeby zbudować niezniszczalny dom. A, i widziała to u pszczół lub pająków zbieranie materiałów na schronienie? A Dixon kolekcjonuje tylko zwierzęta na lunch.
You should check it out.
Musimy zaobserwować dużo rzeczy. Dobrze. A closer look. Dobrze.
Impressive.
Nie zdążę. No jest tu.
Can you find it for me?
Jest uwięziony, jest w pułapce. Aha, i alchemistka, czyli Hedera, która się teraz przemiała, może by stworzyła jakąś um, substancję, która e, przez, zniszczyłaby tego, albo przestałaby działać. No dobrze. Musimy po, pobrać trochę tego materiału, czyli bursztynu. Ale popatrzcie, ale już... E, watch out!
Come back to me.
Run, run! Co ja jeszcze muszę...
Follow the Dragon Rider. Dobrze, wracamy. Bardzo, bardzo miło, że... O, o kurde, kurde, kurde. A, jak on strzela! Jak on strzela! Szybko, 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 szybko. To, to nie było wcale śmieszne. A, szybko, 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 uciekajmy.
Uh, can you do it?
Musimy chronić tego smoka. Nie mogę powiedzieć ci, kim jesteś, chociaż dobrze wiemy, kim jesteś, ale przekaż tą próbkę gniazda alchemistce, żeby znalazła drogę do uwolnienia smoków. Pośpiesz się. Dobrze, dobrze, idziemy do laboratorium, tutaj piszę i musimy rozwiązać, rozwiązać ten problem. Dobra, wystarczająco już teraz pobiegaliśmy. Widać, że Dixon się z nami nie patyczkował, tylko ładował bursztynem ile wlazło. Dobra, idziemy, idziemy teraz do alchemistki, czy nie wiem, chyba idziemy do szkoły. No to wygląda. Chyba że najpierw pójdziemy do alchemistki, która jest hederą, która była e, hederą zakrytą. Dobrze, klikniemy. Jest jeszcze? Jest, popatrzcie się, tutaj jest bursztyn, tutaj zapakowany jest bursztyn. A na twierdzy coś? Dobrze. No, widzę, że tutaj już na dole nic za bardzo nie chcieli. E, nie chcieli za dużo wariować. Dobrze. Ładujemy się w statek i przenosimy się do, do laboratorium, gdzie mamy stworzyć substancję na ten, żeby niszczyć ten bursztyn. Chociaż widziałem, że sikierką wystarczyło sikierką pomachać trochę, no ale twórcy już poszli na ułatwienie. Dzień dobry, dyrektorze szkoły. Dobrze, i wchodzimy sobie, znaczy idziemy sobie do hedery, która była hederą w ukryciu i w ogóle. Dobrze. Bezpieczeństwo pierwsze. Tak, pamiętajcie, moi drodzy.
Nice to see you.
E, bezpieczeństwo jest zawsze najważniejsze. O. Dobrze. The Death Song Amber, czyli e, bursztyn Deathsonga.
Hi there.
Aha, dobrze. Odleciał z Berga, zrobił sobie e, schronienie na farmie e, Svena, który gadał, ale nie gada, ale gada, ale nie gada, czyli po prostu gada. Dalej, dobrze. E, I tak, stworzyć, już później użyć naukowy metod, żeby, żeby znaleźć odpowiedź na nasze problemy i musimy jakąś substancję po prostu stworzyć na, na, na bursztyn Ditsong, Ditsonga. Zniszczyłaby bursztyn Ditsonga, dobrze. Czy przyniosłem ten kawałek z farmy Svena? Tak, przyniosłem.
Dobrze.
Thank you.
Trzymaj ten jeden kawałek bursztynu. Nie zacinaj się, gra, bardzo proszę. Ja wiem, że to jest ciężka sprawa w ogóle.
Nicely done. Uh, Can you find it for me?
Czyli mamy pierwszy stopień do rozwiązania naszego mm, problemu. No i etynol. Nie mówcie, że to byłby alkohol etylowy. Nie, chyba nie. E, dobrze, ale musimy jakieś komponenty. Musimy... Uh, hydrochloric acid. Moi drodzy, nie wiem, co to jest hydrochloric acid, e, ale się postaram dowiedzieć, co to jest. Dobrze, idziemy do...
Come on, you can do it.
Do, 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 do... A nie, dobrze, to odakceptujemy. Idziemy do e, śledzika, który jest tutaj, ale to taki niepodobny jest za bardzo ten sztuka mięs do sztuka mięsa. Słaby. Naprawdę słaba sztuka mięsa.
Here you go.
Aha. Może czegoś wszystkiego za pomoc w walce z Dixonem. Mam nocne mary. <laughs> Odkąd, kiedy, kiedy sztuka mięs była w tym, była za, no, w bursztynie po prostu uwięziona i dobrze.
What should my next...
I wracajmy. A musimy postawić teraz hipo-, hipotezę. Boże, jak oni tak bardzo walczą z tą mm, metodami naukowymi. Ja nie wiem, czy ta gra, to faktycznie gra jest nastawiona na edukację, ale czy ona aż tak bardzo, no wiecie, my akurat sobie gramy, ja wiem, jak większość... Um... Aha, moi drodzy, mam teraz strzelić, czy mikstura y, vinegar to jest chyba ocet i hydrolic acid, nie wiem co to jest, ale chciałbym się dowiedzieć. Y, soda, sol, sól i, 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 i ocet ze solą mm, zniszczą y, bursztyn. Ja po prostu nie wiem, musiałbym strzelać, chciałbym wiedzieć. Dobrze, ja strzelam, po prostu stawiam hipotezę taką, a nie inną. Aha, a nawet nie popatrzyłem jaką, tak szczerze.
Nice to see you.
Interesująca teoria, idziemy do laboratorium.
Let's go
Moi drodzy, gra jest nastawiona głównie na element naukowy. Ale no, nie oszukujmy się, ja wiem, jak większość z nas gra, po prostu klik, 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 akceptujemy tu, idziemy tu, przejdziemy tu, złapiemy to, tu dostaniemy to, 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 klik, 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 klik i kończymy. Teraz mamy dwadzieścia questów, zaraz je zakończymy, większość was pewnie już skończyła, albo już jest na dobrej drodze do skończenia. A później co? A później będziemy narzekać. Yy, później będziemy narzekać, że, że ten, że o, mamy tutaj dużo tych składników, że później będziemy narzekać, że gra jest nudna, bo, bo nic tutaj nie ma, e, nic się nie dzieje. Aha, musimy złapać klucz. A, ja to zawsze robię skaszanie.
Dobrze, weszło się w to. I teraz musimy dodać bursztyn. O! Czyli tak mieliśmy dodać bursztyn. No, ciekawa sprawa. Dobrze. Co tutaj mamy? Sól. Wow, widzicie, muszę zmieszać ampułkę. Myślałem, że ten, że będę musiał stłuc ampułkę. Dobrze, i dodajmy. Czyli się nie rozpuściło. Prawdopodobnie to będzie ostatnie. Aha, aha, dajmy reset. Sól. Sól, hydrochloric acid. Nie wiem, chciałbym naprawdę wiedzieć, co to jest w tłumaczeniu na język polski, ale moi drodzy, nie wiem. Także będziemy... Aha, bo tak, bo to trzeba robić takie ruchy okrężne wtedy. O właśnie. No właśnie. I zazwyczaj to ostatnie tutaj jest. Baking soda. Chodź tutaj. O. O. Aha, to i powstanie może soda kaustyczna, nie? Ciekawe by to było. Ta soda kaustyczna to jest bardziej na takie zabrudzenia e, olejowe, smarne, a... O proszę, rozpuściło się, wiemy już co. Czyli po prostu mieszanina sody z, z octem e, daje nam mieszankę, która niszczy bursztyn Ditsonga. I teraz ciekawe, gdzie my musimy iść. Bardzo ciekawe to jest po prostu teoria, już wiemy po prostu, czym można zniszczyć bursztyn Ditsonga. E, jakie są po prostu tą super osad, może schronienie lepsze to będzie.
That's really cool.
Um, aha. Dobrze, jeśli zmieszamy dwie, to i mamy tutaj ampułeczkę.
Uh, help me out.
Całkiem. Aha, dobrze. E, użyła swojej butelki, ale ona potrzebuje tych butelek i... Dobrze. I żeby potrzebuje gronkla, żeby zamienić sandstone w szkło i musimy zapytać się musimy zapytać się e, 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 śledzika, czy po prostu użyczy jej.
Come on, you can do
Dobrze. Kliknijmy sobie, klapnijmy sobie.
Oh, hello. Here you go.
Chodź. Aha. Muszę zejść. I zaprowadzimy sztuka mięs do, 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 a, do laboratorium. Żeby Hedera mogła sobie wytworzyć trochę szkła na szklane buteleczki.
Dobrze. Zaprowadzona.
Nice to see you. Are you ready?
Ej no. Jakie to jest głupie. Powinniśmy już pędzić, żeby zniszczyć Death Songa i w ogóle i ten tego, a tutaj nam kazują robić jakieś szklane buteleczki. Pewnie szkła na, na szklane buteleczki każą zrobić, a to jeszcze trzeba wydmuchać to y, szkło, żeby wyszła jakaś buteleczka. Co oglądam, jak powstaje szklane karawki, butelki i ty nie, to wie, wie, że trzeba. Dobrze, nakarmy. Łap. Feather tool, czyli piórko. Jest piórko. Dawaj szkło. I, i musimy obłożyć lodem. A, oczywiście źle to zrobiłem. Ja czy potrzebuję? I teraz powiedzcie, że się stworzy buteleczka. Nie, dobra, jest kawałek, jest kawałek szkła. Myślałem, że od razu stworzy się buteleczka, to już w ogóle byłby hicior. Ładuj się, ładuj się. Bardzo grzecznie, proszę, załaduj się już w końcu. Dobrze. I to, to denerwuje mnie to czekanie, naprawdę.
That's exactly what I want. Come on, you can do it. Come on, you can do it.
O, dobrze. Odakceptujemy i musimy teraz e, zasuwać na farmę Svena, no niestety. Statek się pojawił? Nie, pojawił się w końcu. To chyba musiał być jakiś chwilowy taki e, bug, że po prostu statek mi zniknął. Nie mogłem go odnaleźć. A teraz śmigamy do farmy Svena. E, musimy wypróbować tą naszą mieszaninę, miksturę. Ciekawe jak to będzie. Co będziemy kapać? Kapać na ten? Na legowisko, legowisko Death Songa, żeby je odlepić, żeby je zniszczyć? Aha, no dobrze. Najpierw musimy przestać wlatywać w tekstury. Muszę powiedzieć, że ten smok nowy, tu widać, że mam Devilish Derwisza, to hmm, z tym lataniem, z tym lądowaniem, to wszystko jest kiepska sprawa, ale niestety na tym koncie mogę założyć sobie e, wiadomo co, żeby mieć gemsy. Także e, nie będę narzekał. I teraz złowiesz, złowieszcza muzyka. Musimy uciekać przed Death Songiem. Podoba mi się to strzelanie. No dobrze, dobrze. E, strzelanie w nas bursztynem. O. Dobrze. Musimy zniszczyć to. Kapnijmy sobie. <laughs> A, rozbiliśmy. Wow. Musimy zobaczyć, czy ten smok ciągle żyje. Żyje jeszcze. I dobra. E, musimy uwolnić smoka. Gdzie ten skubaniec jest?
Zobaczcie. A tam też jest bursztyn, dobrze. Dobrze, niebezpiecznie jest yy, przebywać blisko blisko schronienia Death Songa, a no, jakbyśmy go odwiedzili. Dobrze, nie odwiedzimy go już, uciekamy. Tak, tu stoi on Berg, śmigamy do Berg. A, ten, a co tego smoka musieliśmy... No, muszę powiedzieć, że ta latanie tym smokiem to jest ciężka sprawa. I tego smoka dostawiliśmy, no i co mamy zrobić? A, a, a po prostu tam było, że... Aha, bo w y, serialu zniszczyli tym żelem, który wytwarza, który wytwarza koszmar ponocnik. Y, tutaj jest stoik, y, wytwarza ten bursztyn. Ciekawe jak tutaj będzie, czy tutaj będzie tylko strzelanie, czy też będzie żel. Stoik, ty ciągle żyjesz. Niebezpieczna sytuacja.
Hello there.
Yy, dziękuję za poinformowanie mnie i, i wiemy jak bronić yy, naszej <laughs> naszej wsi, miałem powiedzieć, naszego Berg. Dobrze, mamy?
You there.
Dobrze. Musimy porozmawiać z czkawką o, o obronie Berg. Ferocious Dragon. Ciekawe co to za określenie, pewnie jakieś bardzo niebezpieczne. E, dobrze, zakradł Berg i stworzył sobie schronienie na farmie Svenia. I, I to jest bardzo dużo problemu dla nas i musimy porozmawiać o tym. Dobrze, akceptujemy misję, jeszcze jedną i śmigamy do czkaweczki. Co ten czkawka wymyśli? Może jakieś katapulty, może coś ciekawego. Tata ma rację. Death Song
Berk is rough around the edges, but I wouldn't live anywhere else.
potrafi hipnotyzować nasze smoki, a chcielibyśmy na nich polegać, żeby obronić Berk.
Hmm. I've got an idea.
Zanim wytrasowaliśmy smoki na Berg, używaliśmy naszej pomysłowości do obrony tej przepięknej miejscowości. Dobrze, idziemy porozmawiać. Co to było? A, to, to jest tylko mój smok. Dobrze. Eee, Wyskarz jest mistrzem w wyrobie artylerii <laughs> w ogóle i broni wikingów, tak musimy się zapytać, co on myśli na ten temat.
I'm right chuffed.
Dobrze, co to jest? Freya. Freya mogłaby nas obronić raz więcej? Tylko że on potrzebuje chyba więcej czasu.
Step lively, kid.
I, aha, no wiesz, no i Freya jest balistą, czyli wielkim, wielką wyrzutnią strzał, taką wiecie, e, e, do strzelania. Dobrze, i musimy porozmawiać teraz. Aha, a gdzie on jest? Aha.
Here you go.
Dostaliśmy coś? Nic nie widziałem. Zapytamy się szpadki.
Here you go.
No dobrze, idziemy. I dobrze, idziemy teraz jeszcze do, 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 do wiadra. O Jezus, jak ten smok mnie denerwuje, wiecie co? No siadaj, żeż. O, no nie, ja go zmienię, no bo normalnie... Bo normalnie zaraz wyjdę z siebie tutaj, jak go widzę. Dobrze. Thompson, dajesz. No mówcie, powiedzcie jeszcze, że zostaję bez smoka. Dobrze, zamkniemy, może się zmieni za chwilę. Teraz to już w ogóle się zacięło, super po prostu. Dobrze, aha, to chodziło o sznur, proszę bardzo. Zamienię sobie na niego z powrotem, bo... No właśnie, bo... I teraz sobie... A, chyba się udało. No dobrze, jest. O, popatrzcie, przynajmniej normalnie ląduje. Nie ma sprawy. Dobrze, dajemy tutaj wszystkie elementy potrzebne do zrobienia balisty.
Thanks, wee lass. Just what I needed.
I'm counting on you.
Słyszałem, że Heather dała ci e, płyn, który niszczy amber. Aha, i dobra. Nie musimy zniszczyć amber. Amber, czyli bursztyn, na wszystkich domach tutaj. Dobrze, podchodzimy po kolei. Aha, dobrze, dobrze, musimy iść najpierw na domku Fishlega i musimy zmarnować na jakieś kawałeczki. Kawałeczki bursztynu. Ale ja nie chcę ten, nie chcę. Zobaczcie się. Aha, no teraz się udało.
Czy ten kawałek się nie udało? No dobrze, skoro nie, to nie, nie będę wchodził tutaj. Nie zdążyłem rzucić, a już zniknął.
I really appreciate it.
Nieźle.
Just a little bit more.
Muszę zapytać, czy ta katapulta mm, pyskacza jest już gotowa. Dobra, śmigamy do góry. Bo zapewne za chwilę będzie atak. A, gdzie on jest? No proszę bardzo. Już coś zrobił. A może ją wypróbujemy? A, to nawet nie, to jest ten.
I like it.
Czy nie jest piękna? Oczywiście, że jest piękna.
All right.
Dobrze, musimy teraz znowu zdać raport stoikowi. Będziemy tak biegać z jednej strony do drugiej. Jest tuś, jest tuś. No dobrze, tu jest stoik.
It's such a wonderful view from up here.
Nie liczy się? No dobrze, no i gdzie musimy się udać? No jeśli on jest stoikiem, to ja jestem świętym Mikołajem. Dobrze, ale pytajnik jest u niego. Dobrze, czy mamy jakieś ym, questy? Moi drodzy, ja myślę, że zakończymy chwilowo odcinek z, odcinki z Melody Island. To jest, jeszcze chciałbym obejrzeć tą katapultę. No nie katapulta, tylko to strzela strzałami. No fajna sprawa, no naprawdę. Dobrze. Masz jakieś, przyjacielu?
Think you can handle it?
A nie, to tylko masz taki. Moi drodzy, no to tym, tym widokiem zakończymy nasz odcinek, pierwszy odcinek z Melody Island. Zapraszam was na kolejne. Trzymajcie się. Cześć.